Jest taki utwór Depeche Mode, Personal Jesus, i że wielu myślało, że to jest ironia, a to jest właśnie taka piosenka o po- osobistej potrzebie relacji, relacji z Bogiem, nie? I to też jest niesamowite. I właśnie o tym Kanye Westie też e, chciałem powiedzieć, że ja mam chyba taki bardzo duży, osobisty problem. Jak ktoś znany, ktoś, kto tworzy jakieś wyjątkowe rzeczy, powiedzmy nawet muzyczne, nagle robi coś właśnie chrześcijańskiego, coś związanego z Bogiem. I my potrafimy bardzo szybko gdzieś tam wynieść po prostu i zaraz po prostu wrzucamy milion jakichś informacji o tym, że on robi tu chrześcijańskie rzeczy, robi piękne rzeczy i tak dalej. I okej, myślę, że na ten moment może coś w nim się dziać takiego i jest to, jest to, jest to piękne, ale kurczę, myślę, że powinniśmy dać temu człowiekowi wzrosnąć w tej wierze, żeby to nie była po prostu zapałka, która, wiesz, wybucha dużym płomieniem, pali się i nagle gaśnie, nie?
Mhm. Może tak być właśnie, że kiedy my widzimy celebrytę, który zaczyna mówić o Bogu, to po prostu rzucamy się na niego jak na, na świeże bułeczki, nie?
Mhm. Na ile to jest świadectwo, a na ile też trochę marketingowe może zagranie, nie?
Celebryci super, no ale ci katoliccy ewangelizatorzy, no to oni muszą mieć imprimatur!